Nie wiem, czy spodziewaliście się, że będziemy skracać fabularnie Gothica cztery, ale dla mnie było to oczywiste. Przeszliśmy Gothica jeden wspólnie, Gothica dwa wspólnie, Gothica trzy też przeszliśmy i mieliśmy podejście do Gothica trzy Zmierzch Bogów. Do Arcanii zabierałem się przez długi czas. No ale pewnie było warto, pewnie to wspaniały tytuł. Do tego oczywiście przejdziemy w ramach materiału. Na ten moment możemy już przejść do faktycznej fabuły tego tytułu. Wojna trwa, nasz bezimienny bohater został Rhobarem trzecim, więc wszyscy zadowoleni. No ale bezimienny bohater najwyraźniej znalazł sobie nowych wrogów i trwa wojna. My nie będziemy dzisiaj grać bezimiennym bohaterem, nie będziemy się wcielać w tą postać, w tą postać, którą polubiliśmy, tą postać, która była nasza. My będziemy się wcielać w pasterza. W pasterza, który wiedzie sobie spokojne życie na jakiejś wysepce, ma niedługo wziąć ślub. Sielanka jak się patrzy. Jeśli chodzi o questy, które napotkamy na samym początku, to niestety stary naszej wybranki dowiedział się o tym, że zalecamy się do niej. Jak to każdy prawdziwy ojciec, podda on nas próbie, jednej, drugiej, trzeciej. Początkowo będziemy musieli się udać do jaskini i odzyskać jakiś sztylet, więc robimy to. Po drodze napotykamy na farmera, który mówi: słuchaj, kretoszczury zalęgły mi się na farmie, na moich polach uprawnych. Jeśli miałbym być dokładniejszy. Weź oto tą pałkę, rozwal kretoszczury. Oczywiście z chęcią to robimy. W końcu ta pałka, którą on nam zaproponował, jest potężniejszą bronią niż nasza aktualna. Bierzemy pałkę, rozwalamy kretoszczury, idziemy do jaskini. Tam czyha na nas więcej kretoszczurów. Odzyskujemy sztylet bez większego problemu. Wracamy do ojca. Ojciec tej typiary już patrzy na nas bardziej przychylnym okiem, ale będziemy musieli udowodnić mu jedną rzecz, że będziemy w stanie najeść tą babę. Więc będziemy polować na jelonki. Wchodzimy do gaju jelonków, zabieramy jakiś losowy łuk, zabijamy jednego, drugiego, trzeciego jelonka. Następnie wracamy do starego. Stary jest już zadowolony i udziela nam zgody na wzięcie ślubu z tą typiarką. Ale teraz potrzebujemy jednej rzeczy. Potrzebujemy obrączki zaręczynowej. Udajemy się więc do naszego kumpla Kowala. On wyjawia nam jedną tajemnicę, której nie byliśmy świadomi. Nasza typiarka jest w ciąży, więc na pewno przyjmie obrączkę. To jest przecież logiczne. W każdym razie e, idziemy do Kowala. Kowal mówi nam: słuchaj, ork znalazł jakiś klejnocik na plaży. Weź tam zrób coś dla niego, żeby oddał ci ten klejnocik, w końcu tobie jest potrzebny, a orkowi niekoniecznie. Idziemy do orka. Ork tutaj zaliczył wielki regres, bo ponieważ w Gothicu trzy mimo wszystko orkowie byli bardzo inteligentnymi postaciami. Normalnie gadali i tak dalej, i tak dalej. W Gothicu jeden i dwa wiadomo, jak to wyglądało. To były słówka, To były głupie, śmieszne wyrażenia i powodowało to uśmiech na naszych twarzach, ponieważ ork mówił jak niepełnosprawny, a przecież niepełnosprawni są przezabawni. W każdym razie tutaj orkowie zaliczyli regres najwyraźniej, ponieważ ten odzywa się do nas jak debil totalny i nie rozumie on pewnych aspektów społecznych życia właśnie wśród ludzi. Możliwe, że to jest kwestia mojej wersji językowej, ponieważ wybrałem wersję angielską, ponieważ uważam, że ta gra jest tak zamerykanizowana, że powinno się ją odbierać właśnie w ten sposób. To nie jest goticzek, to jest pierdolona Arcania. W każdym razie, kontynuując, ork chce mieć niewolnika, ponieważ zwykle ork jest niewolnikiem. I co będziemy musieli dla niego zrobić? Iść po grzyby do pewnej jaskini. I ktoś pewnie tutaj albo i wcześniej zatrzymał mnie i powiedział: słuchaj, słuchaj, mylisz się. Stary naszej narzeczonej, przyszłej narzeczonej nie był tak łatwo do przekonania, ponieważ musieliśmy jeszcze wygonić pewnego przemytnika z wyspy. Otóż to chciałem wam zostawić po prostu na deser. No ale dobra, to opisujemy ten quest. Musimy wyrzucić pewnego przemytnika, czy też ziomeczka z wyspy. Tym ziomeczkiem okazuje się nasz stary przyjaciel i przyjaciel naszego pasterza, Diego. Diego jest miłym ziomeczkiem, mówi: dobra, wyniosę się w momencie, w którym wygrasz ze mną pojedynek, w którym absolutnie nie będę się starać, w którym nawet nie mam łuku, z którego słynę. Potem każe nam gonić jakieś gobliny na plaży, ponieważ mu się nie chce za nimi właśnie ganiać. Wcale to tak nie jest, że jest tak słabą postacią aktualnie, że przegrałby na te gobliny. Wcale nie. Wcale nie. W każdym razie wracamy do naszego orka. Dajemy mu grzybki. On mówi: spoko, spoko, daję ci kryształek. Idziemy z kryształem do naszego kowala. I tutaj <laughs> oczywiście, że nie czekamy dnia czy dwa, tylko po to, żeby dodać tego smaczku, że faktycznie kowal coś robi przez jakiś czas. Nie. Tutaj kowal mówi: dobra, włożyłem w miejsce, w którym ten, nie znając absolutnie wielkości tego kryształku, nie znając absolutnie niczego, przygotował pierdzielony pierścionek, w którym akurat kryształ dało się umieścić tak o. Nie wiem, nie znam się na złotnictwie, ale troszkę to jest naciągane. W każdym razie idziemy z pierścionkiem do naszej Lubej. Nasza Luba mówi nam: spoko, spoko, jestem w ciąży. Przyjmuję oświadczyny, ale słuchaj, uwaga, wypierdalamy z tej wioski, bo ja tak mówię, ja chcę przeżyć jakąś przygodę tuż przed porodem, więc będziemy wypierdzielać z tej wioski. I to by był naprawdę fajny wątek, ale do tego wrócimy później.
Musimy udać się do Diego, ponieważ wiemy, że on wypierdziela z tej wioski, no bo my go wygoniliśmy i tak dalej. Idziemy do Diego, Diego nam mówi, słuchaj, musisz mi dowieść, że jesteś dobrym typem. Idź do lasu, idź do pewnej wiedźmy, która obudzi twoje moce magiczne. Szczerze, wątek jest po prostu nieciekawy. Idziemy do lasu, zabijamy wilki, spotykamy staruszkę, ona budzi nasze moce. To się dzieje oczywiście przez parę godzin i jesteśmy wrzuceni do jakiejś jaskini. Staruszka jest bardzo creepy, więc nie wiadomo, co nam zrobiła przez te parę godzin. W każdym razie jesteśmy w stanie używać magicznych speli. Co mi się wydaje, że w Gothicu jest implied, że wszyscy są w stanie używać magicznych speli. Ze zwojów, znaczy się. Więc yy, no nie wiem, jakie moce w nas obudziła. W każdym razie pokonujemy parę skorupiaków i wychodzimy z jaskini. Tam czeka na nas straszny widok, ponieważ naszą wioskę atakują wojska Robara trzeciego. Ginie w tym nasza narzeczona, a my z Diego ruszamy w wielką podróż na zemstę. Po zemstę. Koniec rozdziału pierwszego.
Godziny, przeszukując całe miasto. Jeśli będzie trzeba, przeszukamy nawet klasztor.
Pewnie zostało to już powiedziane w wielu filmikach, ale uważam, że ta fabuła to jest bardzo niewykorzystany potencjał. I już wam mówię dlaczego. Jesteście w sytuacji, w której nasz główny bohater ma powód, żeby dostać się poza swoje miasteczko, ponieważ jego powodem była ta narzeczona i tak dalej. I to był super powód. Przeżycie przygody z żoną. Brzmi to ciekawiej, brzmi to mniej sztampowo przede wszystkim. I co robimy? Musimy od razu tego naszego głównego bohatera powiązać z Robarem trzecim, ponieważ taki jest wątek w tej grze. Że nasz bohater musi się zemścić na Robarze trzecim. No kurwa. Przechodzi jakaś mała kampania, no bo dziesięć osób, no niekoniecznie tam potrzebne dużo ludzi jest, żeby zabić. W zasadzie jeden paladyn pewnie też by styknął. I nasz bohater chce po prostu się zemścić na Robarze, bo tak. No kurwa, to nie jest logiczne. Bo ani na generale, ani na ludziach, którzy faktycznie zabili tę jego żonę, ani kurwa nic. Od razu Robar trzeci, ponieważ to jest główna oś fabuły i tutaj nie narzekaj, graczu. Na tym będziemy się skupiać i no, na tym <laughs> będzie fabuła polegać. I szczerze, szkoda, bo mogło być mniej sztampowo. Ta fabuła w dalszym ciągu nie byłaby super interesująca, bo jest bardzo przewidywalna, bo w zasadzie dostajemy ogromny spoiler w postaci tego, że nasz bezimienny bohater na początku zmaga się z jakimś demonem w głowie. Więc no cóż, szczerze, Pewnie coś go opętało, no niesamowite. Więc tak jak mówię, to jest nieciekawe. Co do gameplayu, szczerze mówiąc, no widzicie, jak te questy wyglądają. Ktoś nam mówi, idź do jaskini, zabierz coś z tej jaskini, po czym wracamy do tej osoby i ona mówi nam, słuchaj, idź w to miejsce i zabierz z tego miejsca coś. W sensie jest nudno, jest kurwa nudno, jest nieciekawie i w sumie my jako gracze nie rozumiemy za bardzo, czemu robimy to, co robimy. No bo co jak co. W momencie, w którym udaliśmy się do jaskini, gdyby tam były gobliny, w sensie mówię tutaj o pierwszym questie od starego, gdyby tam były gobliny, to ja bym rozumiał, że to nie udowodniłoby mu, że jesteśmy w stanie zapewnić byt jego córce. Ale tam były kretoszczury, a kretoszczury się wpierdala w Gothicu. Kretoszczury się wpierdziela w Gothicu ze smakiem. No do cholery, tam potrawka ze chrząszcza robi pierdzielona, pierdzieloną karierę. Więc no, mięso kretoszczura jest bardzo pożywne i bardzo przyjemne i szczerze mówiąc te bestie, no oczywiście nie z mordy, ale jeśli chodzi o sadełko, wyglądają smakowicie. Ale nie, my musimy zabić jelenia. Co dalej, to nasza postać jest pasterzem. I w teorii taki typowy pasterz typu Pepe czy tam Wino, no oni nie za bardzo posiadają wielki potencjał, żeby zostać wielkim paladynem. To posiadał nasz główny bohater, ponieważ był wybrańcem. Nasz bezimienny, pierdolony bohater posiadał potencjał do wszystkiego. A tutaj jesteśmy pasterzem. No i pewnie znowu jesteśmy jakimś tam wybrańcem, mamy jakieś powiązania, jakieś tajemne moce i tak dalej. W każdym razie to, że jesteśmy pasterzem całe życie i nagle postanawiamy zabić Robara i jesteśmy super, posługujemy się bronią po prostu, to jest coś bardzo naciąganego. I to mi się też nie podoba. Więc no cóż, fabuła jest zła, gameplay jest zły, nasza postać jest zła. W zasadzie nie wiem, na co jeszcze narzekać. Soundtrack jest też chujowy, jest absolutnie niewyrazisty i w zasadzie się go nie czuję. Nie jest na tyle chujowy, żebym, nie wiem, wyrzekał się tego, że kurwa nie chcę słyszeć tego gówna, ale no w ogóle nie kojarzę żadnych nut z tego Gothica czwartego. Więc tak, przechodzimy do drugiego, ostatniego już rozdziału, który będziemy opisywać w tym materiale.
Ukradli nam towar, powiedz mi, gdzie Dargo schował.
Kontynuujemy tą wspaniałą przygodę. Udajemy się na wyspę z Diego. Na tej wyspie okazuje się, że musimy pokonać jakiegoś ziomeczka, żeby dostać się do jakiegoś ziomeczka, żeby dostać się do jakiejś krainy, żeby dostać się do jakiegoś zamczyska, a w tym zamczysku będziemy mogli zdobyć artefakt i będziemy mogli wykuć broń, która pokona Robara trzeciego. To tak w skrócie. Nic ciekawego. W każdym razie będziemy musieli zrobić jakieś losowe questy dla losowych N P C-ów. Udajemy się tam.
Do karczmy. W karczmie obsługuje nas ta typiara ze Shreka drugiego z męskim głosem. Dla niej oczywiście będziemy musieli zrobić jakiegoś questa, żeby podarowała nam rozwiązanie, jak przejść przez pewien posterunek. W każdym razie, jeśli chodzi o questy, które tutaj napotkamy, bo będziemy też odzyskiwać nogę, drewnianą nogę, którą podarował sam Rhobar trzeci jakiemuś ziomeczkowi tutaj, czy jakiejś ziomeczkówie. To wszystkie questy polegają na tym samym. Idziemy w miejsce A, zabijamy przeciwników A. Udajemy się z powrotem w miejsce B, gdzie otrzymaliśmy tego questa. I koniec. Te wszystkie questy wyglądają tak samo w ten sposób. Nie są po prostu ciekawe, nie są interesujące, nie prowadzą do interesujących outcome'ów. No ale robimy je, ponieważ musimy. I no taka jest nasza powinność, takie jest nasze przeznaczenie, żeby pokonać Rhobara trzeciego. Ale już wam tutaj zaspoileruję, fabuła nie skończy się w ten sposób w Arcanii. Ale nie uprzedzajmy faktów. Robimy dla Helgi jedno zadanie, robimy dla Helgi drugie zadanie, które polega dosłownie na tym samym, w dosłownie tej samej lokacji, zbieramy jakieś inne przedmioty, dajemy te przedmioty na posterunku, co w ogóle też jest absurdalne, bo w momencie, w którym dalibyśmy im wino, to oni by nas przepuścili, ale my to wino jeszcze zatrudliśmy. Więc e, super interesujące. W środku nie czekają nas absolutnie ciekawe dialogi, ale jesteśmy w stanie pokonać ten posterunek. Za posterunkiem wita nas jakiś ziomeczek, merchant jakiś. I on mówi, słuchaj, też nie mogłem w stanie, nie byłem, byłem w stanie po prostu przejść przez ten posterunek. Dziękuję, że go wyczyściłeś. Ej, możesz udać się do zamczyska. Bo tak czy siak chciałeś się tam udać, więc udaj się tam. No i udajemy się tam. No i słuchajcie, tutaj wielka konkluzja i wielki plot twist, ponieważ tego się na pewno nie spodziewaliście, co tutaj się stanie. Otóż w samym zamczysku, tak jak widzicie pewnie, to jest wspaniałe, wielkie, żywe miasto z dosłownie trzema N P C-tami, ale jednym z tych N P C-ów jest piękny chłopak Gorn. Nasz bohater po zobaczeniu tego pięknego mężczyzny zakochał się. I ten pierścionek, który wydarł z ręki swojej narzeczonej, który złamał te palce narzeczonej tylko po to, żeby odzyskać ten pierścionek, właśnie na paluszki Gorna założył. I w ten sposób nasz bohater stał się ogromnym mężczyzną. Stał się pięknym mężczyzną, który stwierdził, dla mnie nie jest zemsta. Zemsta nie jest czymś, czym chciałbym się poruszać. Nie jest czymś, czym chciałbym się kierować. Nie jest czymś, co doprowadzi mnie do zwycięstwa, do zakończenia tej fabuły. To miłość z Gornem doprowadzi mnie do tego. To miłość właśnie tego mężczyzny doprowadzi naszego głównego bohatera do raju. Do raju szczęśliwości, do szczęśliwego życia i do skończenia tej pierdolonej gry. I w ten sposób kończy się Arcania Gothic cztery.
W ten piękny sposób. Ten dobry ending tej gry. Rhobar trzeci siedzi sobie w swojej komnacie, zawładnięty przez demona. Ale nasz główny bohater, nasz główny pasterz jest z Gornem. I on, i Gorn są szczęśliwi i to jest najważniejsze.
Szukam paczki taka mała kwadratowa. Może pan pomogę?
To jest pewnie zakończenie Gothica, które preferowalibyśmy zobaczyć. Niestety, Arcania Gothic cztery toczy się dalej. Toczy się do tej zemsty. I w momencie, w którym ten filmik osiągnie jakąś tam popularność, ja się zastanowię, czy przystąpić do tego tytułu ponownie i przejść dalszy kawałek. No ale póki co mam dość. Gra się w tą grę okropnie. Fabularnie to jest nic ciekawego, szczerze mówiąc, nie musicie sobie tego skracać. Wiecie, co w tej fabule będzie. Pod koniec zakładam, że będzie wybór, czy zabić Rhobara trzeciego, czy go odczarować, bo widzimy w nim dobroć, która przecież była kiedyś. Tak zakładam, nie wiem. W każdym razie um, to na tyle. To póki co na tyle. Mam nadzieję, że moje zakończenie przypadło wam do gustu bardziej niż to oryginalne. My za to widzimy się w każdym następnym materiale, w każdy wtorek i w piątek o godzinie siedemnastej. To było Gniazdo Nostalgii. Na razie.